Dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest Adam Bodnar, Rzecznik Praw Obywatelskich. Panie profesorze, w kwestii aborcji od 1993 roku obowiązuje w Polsce bardzo restrykcyjne prawo zwane kompromisem aborcyjnym. Coraz częściej nie było też w Polsce ono stosowane, o czym zresztą pisze pan też w piątkowym swoim orzeczeniu. Teraz Trybunał Konstytucyjny orzekł, że aborcja w przypadku dużego prawdopodobieństwa ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu jest niezgodna z konstytucją. A czy ten wyrok jest zgodny z konstytucją?
Przede wszystkim musimy przypomnieć faktycznie, że od wielu lat, pomimo obowiązującego prawa, wiele kobiet nie miało rzeczywistego dostępu do legalnych zabiegów przerywania ciąży. I przecież ten temat pojawiał się wielokrotnie w orzecznictwie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Takie sprawy jak Alicja 1000, sprawa RR, PIS przeciwko Polsce, wszystkie wskazywały, że mamy z tym kłopot, że w zasadzie w tym zakresie trochę nie obowiązują zasady państwa prawa, bo wprawdzie jest legalna dostępność aborcji, ale tych przypadków przeprowadza się od kilkuset do raptem 1100, co w skali 38-milionowego państwa myślę, że jest niewielką liczbą.
To są liczby, o których wiemy jako o liczbach oficjalnych, prawda?
No tak, ale to tylko te liczby oficjalne się liczy, dlatego właśnie prawdopodobnie i tutaj powstawały jakby dwa procesy społeczne. Po pierwsze tak zwane podziemie aborcyjne w Polsce, jak również tak zwana turystyka aborcyjna, czyli w szczególności dokonywanie zabiegów aborcji w Niemczech czy w Słowacji. Co więcej, niektóre województwa wręcz całkowicie ze względu na obowiązywanie klauzuli sumienia i takie dość powszechne stosowanie tej klauzuli sumienia były wręcz wyłączone z możliwości jakiejkolwiek legalnej aborcji. Mam na myśli szczególnie województwo podkarpackie. To jest o tyle istotne, ponieważ to nie jest tylko i wyłącznie problem prawny, ale myślę, że problem społeczny pokazujący takie rozwarstwienie społeczne. Myślę, że kobiety zamożne z większych miast mogły łatwiej mieć dostęp do aborcji ze względu chociażby na te usługi tak zwanej turystyki aborcyjnej, podczas gdy osoby, kobiety mieszkające w małych miejscowościach, myślę, że całkowicie były pozbawione jakiegokolwiek dostępu do legalnej aborcji. No i teraz mam...
Tak, tylko teraz pytanie, czy one chcą naszej pomocy?
Nie wiem, czy chcą pomocy, natomiast myślę, że prawo powinno brać pod uwagę różne sytuacje ludzkie i tworzyć taką przestrzeń, aby można było faktycznie wykonywać obowiązujące prawo. Natomiast to rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego w istocie blokuje nawet to, co było do tej pory w minimalnym stopniu, ale możliwe. Co więcej, myślę, że wyrok też zapadł w bardzo szczególnych okolicznościach, kiedy mamy powrót granic narodowych, kiedy przekraczanie granic wiąże się z kwarantannami bądź innymi formami ograniczeń w zakresie przemieszczania się, co powoduje, że w ogóle już teraz nawet ta tak zwana turystyka aborcyjna staje się niezwykle utrudniona i myślę, że stąd też gorączka tych protestów.
Czyli ten wyrok w pewnym sensie można uznać, że cementuje pewne nierówności.
No, myślę, że on nie tylko cementuje, ale też je zdecydowanie pogłębia. No i oczywiście powstaje pytanie, na ile ten wyrok należy traktować poważnie. Ja w moim oświadczeniu wskazałem, że to są tak poważne decyzje, że powinny być one powierzone parlamentowi. Co więcej, też powiedziałem, że być może warto się zastanowić nad rozwiązaniami irlandzkimi. Swego czasu zajmowałem się tematem tak zwanego panelu obywatelskiego, Citizens Assembly, który w latach 2016-17 działał w Irlandii.
W Irlandii. Mhm.
I myślę, że to był ciekawy sposób poszukiwania jakiegoś rozwiązania, ale przede wszystkim też zrozumienia wieloaspektowości problemu dostępności legalnej aborcji przez całe społeczeństwo.
Tymczasem w Polsce coraz częściej mówimy o referendum i to obie strony o nim wspominają. Czy uważa pan, że to jest kwestia, która powinna być poddawana pod referendum?
Ja myślę, że obecnie różne strony polityczne, różne osoby poszukują jakiegoś wyjścia z tej trudnej sytuacji. I politycy mają to do siebie, że bardzo chętnie by rozwiązali konkretny problem społeczny poprzez rzucenie łatwego hasła, które jest zrozumiałe w jednym zdaniu. Wczoraj akurat odbyło się spotkanie Rady Społecznej przy Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich, bo uważałem, że to jest tak ważny moment, że należy się skonsultować naprawdę z mądrymi ludźmi, którzy zasiadają w Radzie Społecznej. I na przykład oni są zdania, że to nie jest materia na referendum, że referendum mogłoby doprowadzić do znacznie większych podziałów społecznych, gdyż cała kampania referendalna opierałaby się na podziałach w społeczeństwie, akcentowałaby te podziały. Co więcej, no muszę się zgodzić z tym, co mówi Marta Lempart, że referendum w tych warunkach obecnych, kiedy partia rządząca dysponuje nieograniczonymi możliwościami propagandy, kształtowania debaty w mediach publicznych, co zresztą wykorzystała w kontekście poszczególnych kampanii wyborczych, co było wytknięte przez OBWE, prawdopodobnie w tym przypadku nie dawałoby to przestrzeni do takiej rzeczywistej, pogłębionej debaty. Ja też mówiąc o tym panelu obywatelskim, raczej mówiłem o tym w kontekście takiej sytuacji, kiedy my mamy szansę na rzeczywistą debatę opartą na zaufaniu, wzajemnym wysłuchaniu, a nie kiedy dochodzi do tak głębokiej polaryzacji na scenie politycznej.
Polska jest jednym z ponad 30 sygnatariuszy deklaracji w sprawie konsensusu genewskiego. Wśród innych sygnatariuszy Stany Zjednoczone, Węgry, Brazylia, Egipt, Białoruś, jednak coś nas tutaj łączy. Tam jest pokazane znowu fundamentalne znaczenie rodziny, tak jakby protestujący w naszych krajach, w Polsce, zwracali się przeciwko rodzinie. Mam pytanie, czy myśli pan, że to, co się dzieje w Polsce, to, co się wydarzyło w Trybunale Konstytucyjnym, że to jest część pewnego większego ruchu międzynarodowego, tak jak moim zdaniem ta deklaracja może sugerować, ale nie mam pewności, co tutaj myśleć w tej sprawie.
Ja myślę, że absolutnie tak, ponieważ my od ładnych kilku lat doświadczamy takiej stopniowej presji w kierunku rzekomego akcentowania, w kierunku akcentowania takich wartości jak właśnie wartości chrześcijańskie, jak wierność rodzinie, wierność ojczyźnie, połączenie też, można powiedzieć, idei ochrony rodziny, tej najczęściej nazywanej jako rodzina tradycyjna z pojęciem narodu. Ja myślę, że powtarzamy tutaj w Polsce i partia rządząca powtarza pewien schemat, który możemy zauważyć w ruchach tak zwanej altprawicy w Stanach Zjednoczonych. Można zauważyć to także w tym, co mówi Viktor Orban czy Bolsonaro w Brazylii. Także co do tego nie mam wątpliwości. I tutaj proszę zauważyć, jeszcze 2 lata temu dyskutowaliśmy o tej zagrażającej polskiej rodzinie rzekomej ideologii LGBT. Teraz ostatnio parlamentarzyści związani z partią rządzącą zorientowali się, że mówienie o ideologii LGBT to być może nie przysparza im zwolenników, to powrócili do mówienia o ideologii gender. Dyskusje, które w Polsce się toczą, dotyczą takich zagadnień jak prawo do edukacji seksualnej i jakie są obowiązki szkoły publicznej w tym zakresie, dotyczą konwencji stambulskiej o zakazie przemocy wobec kobiet, dotyczą także zapłodnienia in vitro, czy wreszcie sytuacji osób LGBT, a w szczególności możliwości związków partnerskich oraz małżeństw osób tej samej płci. I oczywiście temat aborcji się w tym mieści. Tak? Tutaj myślę, że wielu zwolenników tego ruchu nie ukrywa, że najchętniej doprowadziliby do całkowitej delegalizacji, do całkowitego zakazu aborcji w Polsce. I jest to częścią takiej, myślę, powiedziałbym, większej właśnie tendencji międzynarodowej. I tutaj Trybunał Konstytucyjny prawdopodobnie był pod wpływem takiego właśnie nacisku. No ale to, co się dzieje na polskich ulicach, pokazuje, że nastroje społeczne są zupełnie inne i być może to jest moment przełomowy w Polsce dla takiej rzeczywistej dyskusji na temat chociażby praw reprodukcyjnych. Ja zwracam uwagę też na jeden taki dodatkowy aspekt, który kompletnie jest niezauważany. Dzisiaj nawet występowałem na Kongresie Zdrowie Polaków, a mianowicie na to, że nasza debata dotycząca zagadnień bioetycznych jest tak otoczona taką ideologiczną mgławicą, że my do dzisiaj nie mamy na przykład ustawy o testach genetycznych, nie mamy porządnie uregulowanych kwestii konfliktów związanych z zapłodnieniem in vitro, nie mamy na przykład uregulowanej kwestii tak zwanego oświadczenia pro futuro, czyli oświadczenia na poczet przyszłych zabiegów, które nas mogą dotyczyć, kiedy będziemy nieświadomi. Czyli każde w zasadzie zagadnienie bioetyczne ginie pod presją tego, że nie dotykamy tego, bo zaraz będziemy musieli dotknąć tych wrażliwych aspektów związanych z początkiem czy końcem życia ludzkiego. Także myślę, że ten wpływ taki tego nurtu, o której pani redaktor mówi, ma także bardzo konkretne przełożenie na rozwiązywanie różnych sporów bioetycznych w Polsce.
Ostatnie pytanie. Myśli pan, że protesty, to co się dzieje teraz na ulicach całej Polski, że wpłyną na władzę i jak to może się zostać przeprowadzone?
Nie znam odpowiedzi na drugie pytanie, ponieważ myślę, że jeżeli władza uznaje wyroki Trybunału Konstytucyjnego za obowiązujące, no to ma teraz kłopot, co z tym wyrokiem zrobić i w jaki sposób odpowiedzieć na protesty. Ale myślę, że to jest problem po stronie rządzących, a nie po stronie tych, którzy mieliby doradzać rządzącym, jak to z tego impasu wyjść. Natomiast myślę, że te protesty to są największe protesty w Polsce od 2017 roku, od lipca, kiedy obserwowaliśmy protesty dotyczące niezależności sądownictwa. Ale są pewne różnice. Po pierwsze, one rozlały się naprawdę na całą Polskę i po drugie dotyczą młodych ludzi. Młodzi ludzie się angażują w te protesty. Jak ja widzę takie miejscowości jak Lębork, Łuków, Nowy czy miejscowości na Podkarpaciu, które bardzo ostro protestują, to widzę, że nie wystarczy tylko znaleźć jakieś szybkie rozwiązanie, które uśmierzy chwilowe napięcie. Myślę, że mówimy o znacznie poważniejszym proteście społecznym, który będzie wymagał w ogóle redefiniowania polskiej polityki w tych kwestiach związanych właśnie ze zdrowiem reprodukcyjnym oraz edukacją seksualną.
Naszym gościem był Adam Bodnar, Rzecznik Praw Obywatelskich. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani redaktor, dziękuję państwu.